Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego magazynu. A w dzisiejszym programie powiemy między innymi o rajdzie, który już w sobotę odbędzie się w gminie Kowal, o wyjątkowej roli orkiestry dętej z Lubania, a także o tym, kto wygrał przetarg na remont świetlicy wiejskiej w Łagiewnikach. A zaczynamy od barwnego i przyjemnego tematu, jakim jest Dzień Dziecka. W miniony piątek w wielu miejscowościach naszego powiatu odbyły się imprezy przygotowane właśnie z myślą o najmłodszych. W gminie Boniewo tegoroczny Dzień Dziecka był wyjątkowy, nie zepsuła go nawet zła pogoda.
Od rana uczniowie wesoło bawili się na sali gimnastycznej w szkole. Po południu, gdy się przejaśniło, zdecydowali się na rozegranie planowanych meczów. Na sztucznej murawie Orlika rywalizowały drużyny strażaków i szkolnej młodzieży. Mecze były bardzo zacięte, a doping kolegów ze szkolnej ławy i jednostek ochotniczych straży pożarnych zagrzewał do walki.
Zaangażowali nam się w tym roku bardzo mocno w organizację Dnia Dziecka Strażacy. E, oprócz tego, że zasponsorowali właśnie różne takie atrakcje kulinarne, jakieś kiełbaski, cukierki i tak dalej, to także właśnie zrobili pokazy swojego sprzętu, a kończy się to wszystko właśnie wspólnymi rozgrywkami. W tej chwili nasze bardzo utalentowane dziewczyny, gimnazjalistki grają ze strażakami, nasze finalistki e, wojewódzkie, także dziewczyny piątego jadą teraz do Rypina grać o finał, a dzisiaj próbują swoich sił na strażakach i jak słyszymy tam z tyłu, to nieźle im wychodzi.
Deszczowa pogoda nieco zepsuła imprezę plenerową w Chodczu, dlatego zabawę przeniesiono do hali sportowej.
Deszczowa pogoda nieco pokrzyżowała plan zorganizowania zabawy plenerowej, dlatego imprezę z okazji Dnia Dziecka przeniesiono do hali sportowej. Mimo konieczności zmiany planów, okazji do wesołej zabawy nie zabrakło. Były konkursy, gry, zabawy. Dzieci chętnie tańczyły przy muzyce na żywo. Dorośli im kibicowali i korzystali z możliwości smakowania ryb w ramach prowadzonej tego dnia kampanii promocyjnej pod tytułem Zdrów jak ryba lokalnej grupy rybackiej Dorzecza Zgłowiączki.
Pogoda nam dzisiaj bardzo nie dopisała na Dzień Dziecka. Oczywiście, że jest pogoda nie bardzo, ale mimo wszystko się ładnie bawią. Sądzę, że również będziemy dalej się bawić zabawą z dziećmi do końca.
Organizatorami imprezy byli Samorządowy Zespół Placówek Oświatowych, Rada Rodziców, Miasto i Gmina Chodecz oraz Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Dorzecza Zgłowiączki. Impreza była jedną z cyklu imprez L G D pod tytułem Nie ma jak na Kujawach.
Także w Domu Dziecka w Lubieniu Kujawskim z okazji Dnia Dziecka przygotowano wiele atrakcji dla swoich podopiecznych.
Goście, którzy odwiedzili Dom Dziecka w dniu Święta Dzieci, obejrzeli przedstawienie Opowieść o czerwonym kapturku w szkolnym mundurku.
Gotowa była zasunięta i noc się stała dniem. Już zapisali by. Wrócę wypoczęta, pełna werwy, uśmiechnięta. Na czacie się poznaliśmy i maile ze sobą pisaliśmy. Dziś
Wychowankowie placówki po raz kolejny udowodnili, że mają talent aktorski. Po przedstawieniu były gry, zabawy i to, co najmłodsi lubią najbardziej, czyli prezenty.
No i tu są fajne imprezy. E, No tu jest w ogóle fajnie.
Podobały mi się te imprezy, będą teraz śpiewy, będziemy mieli teraz y, no, występ.
W organizację imprezy z okazji Dnia Dziecka włączyła się Fundacja Europejskie Centrum Wspierania Inicjatyw Społecznych imienia profesora Kazimierza Twardowskiego.
Istniejemy już około półtora roku. Generalnie zajmujemy się walką z wykluczeniem społecznym w szeroko rozumianym kontekście. Ja organizuję tutaj na terenie Włocławka i okolic projekt Pokoloruj Świat, czyli są to edukacyjne warsztaty dla dzieci i młodzieży właśnie z takich placówek. I robimy to wspólnie z Zakładem Karnym we Włocławku i to właśnie dzięki skazanym z Zakładu Karnego możemy tutaj dzisiaj być. Jest to nasze już czwarte spotkanie tutaj. Zwykle nasz program obejmuje takie, takie zajęcia jak kolorowanki wielkoformatowe, karaoke, jeśli pozwala na to pogoda, jest to kolorowanie też kolorową kredą, malunki farbami na twarzach i nie tylko. Dzisiaj przygotowaliśmy spe- specjalną niespodziankę. Dziś nie będzie kolorowanek, ale będzie ogromny baner. To jest początek naszego innego projektu, który de facto jeszcze dzisiaj nie ma nazwy. Będziemy malować farbami akrylowymi wielką powierzchnię, która będzie potem stanowiła baner fundacji.
W związku z tym, że mamy pierwszego czerwca, się był wczoraj, dzisiaj jest oficjalne święto dzieciaków mieszkających w Domu Dziecka w Lublinie Kujawskim. Impreza praktycznie na jeszcze kilka godzin, za chwilkę zaczynamy. Tak naprawdę w naszych wysiłkach na rzecz dzieciaków wspomaga nas mnóstwo osób i organizacji. Akurat dzisiejsze święto w większości przygotowuje Fundacja Inicjatyw Europejskich, która współpracuje z nami już od kilku lat. Po oficjalnym występie, które, który był przygotowany występ przez grupę aktoamatorów działającą w naszym Domu Dziecka. Następnie będzie mnóstwo atrakcji, karaoke. Największa niespodzianka dzisiaj to malowanie wielkiego, dużego baneru. Będą robiły to dzieciaki z naszego domu i następnie baner zostanie zawieszony w honorowym miejscu.
Włocławska firma Matiko za kwotę ponad trzydziestu siedmiu tysięcy złotych wygrała przetarg i będzie wykonawcą przebudowy świetlicy wiejskiej w Łagiewnikach.
Jeszcze w marcu Ewa Braszkiewicz, wójt gminy Włocławek, podpisała w Urzędzie Marszałkowskim w Toruniu umowę na dofinansowanie remontu tej świetlicy.
Zadanie będzie realizowane w ramach tak zwanych małych projektów za pośrednictwem lokalnej grupy działania Dorzecza Zgłowiączki. Zaniedbana do tej pory świetlica w Łagiewnikach, w gmachu której mieści się miejscowy sklep spożywczy, po remoncie zyska nowy dach, ocieplenie oraz nowe okna. W środku zamontowany zostanie podwieszany sufit, wszystkie pomieszczenia będą odnowione.
Rozpoczną się również prace przy inwestycji modernizacji świetlicy wiejskiej w Łagiewnikach. Było również na to prowadzone postępowanie przetargowe. Wygrała firma Matiko, która będzie wykonywać remont naszej świetlicy wiejskiej. Między innymi będzie to zmiana pokrycia dachowego, wymiana okien. To są główne rzeczy i akurat na tą inwestycję gmina Włocławek uzyskała dofinansowanie z programu Odnowa Wsi, tak zwany mały projekt, w wysokości dwudziestu pięciu tysięcy złotych.
Większość ważnych uroczystości w Lubaniu urozmaica miejscowa orkiestra Dęta, działająca przy Ośrodku Kultury. Tak było również niedawno przy uroczystościach związanych ze Świętem Strażaków.
W ostatnim czasie orkiestra dęta z Lubania po raz kolejny wzbogaciła się o nowe instrumenty wykorzystywane już podczas uroczystości Świętego Floriana, a wszystko za sprawą unijnego Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
W ramach małych projektów Gminny Ośrodek Kultury w Lubaniu wzbogacił się o nowe nagłośnienie. Moc nagłośnienia wynosi około jedenastu kilowatów. Oprócz nagłośnienia zakupiliśmy zestaw mikrofonów bezprzewodowych, okablowanie do tych mikrofonów, statywy mikrofonowe.
Dunajem nazywają mieszkańcy Lubrańca kanał znajdujący się na granicy miasta. W ostatnich latach krajobraz nad Dunajem się bardzo zmienił, ale to dopiero początek zmian.
W ubiegłym roku nad Dunajem oddano do użytku nowy amfiteatr, co bardzo ożywiło życie kulturalne miasta. Okolice amfiteatru stały się ulubionym miejscem spotkań i letnich spacerów. Rekreacji służy też pobliski plac zabaw, odwiedzany przez dzieci i ich opiekunów zwłaszcza w dni wolne od pracy. Władze Lubrańca planują tu kolejne inwestycje.
Od dwa tysiące trzeciego roku co roku są prowadzone inwestycje. Początkowo było to budowa pieszojezdni. W zeszłym roku udało nam się oddać muszlę koncertową. Była to duża inwestycja. Jeżeli chodzi o ten teren nad Dunajem, planujemy jeszcze poszerzyć możliwość rekreacji o teren za Dunajem od strony lasu. Ma tam powstać pieszojezdnia, mają się pojawić również urządzenia rekreacyjne, oświetlenie. Dodatkowo planowane jest przejście przez ten Dunaj, kładka z, z takimi pomostami widokowymi.
E, Jeżeli chodzi o te inwestycje, są one planowane na lata trzynaście piętnaście. Do tego czasu na ten cel ma być przeznaczone około sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Kowal przygotowuje się do tradycyjnie organizowanego już w gminie rajdu rowerowego.
stu czterdziestu dwóch uczestników weźmie udział w rajdzie, który organizowany jest po raz trzeci. W tym roku cyklistom towarzyszyć będzie hasło „Pedałujesz las, promujesz”.
Rajd organizujemy w partnerstwie z Lasami Państwowymi, czyli Nadleśnictwo Włocławek, z, z Parkiem Krajobrazowym z Włocław, z Kowala i oczywiście z Wojewódzkim Ośrodkiem Ruchu Drogowego. Cieszymy się bardzo, że w roku bieżącym, w tym trzecim rajdzie, jest dużo sponsorów. I nie ukrywam, wymienię wszystkich, którzy zaangażowali się w pomoc w organizacji naszego rajdu, a są nimi Bank Spółdzielczy w Kowalu, i tu już z góry serdeczne dzięki dla zarządu i pani prezes, Zakład Budowy Dróg i Mostów Kobylarnia z Bogusławic, Bosta Beton jest to firma, która ulokowała się u nas w Nakonowie dla potrzeb budowy autostrady i produkuje beton. No i nasza od kilku już ładnych lat istniejąca w gminie Kowal firma Marlex. Jest to firma, która prowadzi przeważnie działalność chłodniczą na rzecz innych yy, usługodawców. Cieszymy się, że jest takie duże zainteresowanie naszym rajdem, że musimy już dzisiaj odmawiać uczestnikom chętnym do wzięcia udziału, ponieważ no, jedziemy trasą, gdzie nie powinniśmy blokować, że tak powiem, ruchu. Jest to nowa trasa, świeżo oddana w ubiegłym roku po remoncie drogi z powiatem, z gminą Włocławek i z miastem Kowal, trasa Kowal-Mostki.
Rowerzyści wystartują w sobotę o godzinie dziewiątej spod urzędu gminy. Trasa rajdu będzie wiodła przez Dębniaki, Telążną Starą, Telążną Leśną, Przyrytkę, Smólnik, Adaminowo, Leśniczówkę Rudę, Leśniczówkę Smolarskie i Kukawy. W sumie rowerzyści przejadą trzydzieści kilometrów. W programie znalazło się zwiedzanie atrakcji turystycznych, takich jak trzystuletni dąb, pomnik lotników. Celem rajdu jest promowanie aktywnego stylu życia i wypoczynek.
W gminie Choceń trwają prace nad budową kolejnych dróg.
Jedną z wielu ulic leżących na terenie gminy, która doczeka się w tym roku asfaltu, jest ulica Górniak. Prace przy realizacji tej inwestycji są już w toku. Wykonuje je Choceński Zakład Usług Komunalnych. Jeśli nic nie stanie na przeszkodzie, inwestycja zostanie zakończona w lipcu.
Droga ma pięćset osiemdziesiąt prawie metrów, szerokość cztery trzydzieści. Podbudowa jeszcze będzie wykonywany piasek i później będzie nawożony kamień utwardzający i na wierzchu będą dwa dywaniki asfaltowe o grubości cztery centymetry jeden, także będzie osiem centymetrów asfaltu.
Droga kosztować będzie dwieście tysięcy złotych, z czego czterdzieści pięć pochodzić będzie od marszałka z byłego już Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych.
Powstanie drogi znacznie ułatwi dojazd mieszkańcom tej ulicy do trasy wybudowanej w ramach tak zwanej schetynówki, która prowadzi do Włocławka.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym odcinku. Życzę Państwu spokojnego tygodnia i do zobaczenia za tydzień.